Jestem na rynku w Jeleniej Górze. To miasto, które liczy ponad tysiąc lat. Powstało w tysiąc sto ósmym roku. To akurat ratusz miejski, który został zbudowany w tysiąc pięćset ósmym roku. O, jak samo napis pokazuje to. Tak wygląda ratusz miejski, a tu jest fontanna z Neptunem i miejskie kamieniczki dookoła rynku, wiele kawiarni i jelonek. A tutaj w oddali odbywa się pokaz musztry służby więziennej.
Będzie afera na całą Jelenią.
Jeszcze raz widoczne renesansowe kamieniczki, charakterystyczne attyki, czyli zwieńczenie dachu, prostokątne okna. To też jest charakterystyczne dla stylu renesansowego. Obchodzimy ratusz z drugiej strony. W tych kamieniczkach mieszka-, mieszczanie jeleniogórscy już od jedenastego wieku sprzedawali w swoich kramach na dole różnego rodzaju towary. Na pierwszym, drugim piętrze były mieszkania, natomiast na samej górze znajdowały się magazyny, w których gromadzono na przykład zapasy tego, co sprzedawano. Przykładowo sukno, wiele innych produktów. Urząd Miasta Jelenia Góra i siedziba prezydenta Rady Miejskiej to właśnie ratusz. A przed nami zabytkowy tramwaj, który pełni funkcję agencji pocztowej.
Nie, nie, chodzi mi, że było nie, nie, ja widziałam wcześniej. Były czasy bubble tea.
Jeszcze raz rzut na rynek w Jeleniej Górze i okoliczne zabytkowe kamienice.
Wyłącz to.